Jak się na profesjonalnie nazywa te czarne serce do, do góry nogami?
K- k- Kier? Kier, kier to jest
Wino!
Wino to wino, wino,
serce. Wino.
Nie wino.
nie.
To jest twoja wino. Tak, tak. Józef, Franciszek, Antoni. To wszystkie jest takie szlachetne.
Dziękuję. Dziękuję.
Karol jest takie, takie, a takie, do talk show, no.
Dobra, no. My idziemy gdzieś tam cały czas w tych dużych miastach do przodu, tam jest jakiś spokój, cisza, ser kozi, chlebek.
Ser kozi. On fajnie się wypowiada, ja już wiem, że to będzie dobry wywiad.
To będzie, to będzie,
Ja udaję, ja jestem
Tak, tak, ty
to będzie dobry
mędrcem takim,
jesteś mędrcem, to jest tak,
wywiad.
taki, dobra, tak.
tak, dawaj Karol. Ja, ja nawet mam skarpetki I love you girls.
Rozumiem, więc...
E, powiem wam szczerze, że moi...
Aha. A to bardziej eksponuj, żeby jakby zobaczyły.
Ale ty nie musisz tego tak, musisz to tak pokazywać?
No,
Wiesz.
A kiedy się urodziłeś?
Wiesz, ja w sierpniu
Okej.
Czyli jesteś lwem.
29. Nie, spóźniłem się tydzień.
Już skorpionem? Rakiem?
Panną.
<laughs> Patrz jak ominęli wszystko, żeby...
Panną.
Tak, jestem dumną panną.
Jesteś panną?
No to tak jak moja mama.
No.
O kurde.
Panna?
No.
Super panna.
Ale za mundurem panny sznurem, rozumiesz ty?
Dobra, zastopujemy, tak.
Tak.
Dobra.
Dobra.
Montujesz sobie.
Klej nożyczki i jedziesz. Dziękujemy wam po raz enty.
Dziękujemy wam serdecznie za to, że byliście dzisiaj z nami, obejrzeliście tę cudowną, te cudo, te cudo...
No, to, to co? No to dzięki wielkie, do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się ramy, to się nie... Tak.
To cześć.
Yo! I co?
Z tą ramą to przegiąłeś.
Nie.
Jakie to było niesmaczne.
Przestań.